Do naszej redakcji dotarły sygnały od zaniepokojonych mieszkańców gminy Chodecz, którzy zaobserwowali w ostatnim czasie fekalia unoszące się na powierzchni Chodeckiego jeziora. Nikt nie wiedział, skąd wzięły się zanieczyszczenia, dlatego postanowiliśmy zbadać tę sprawę. Burmistrz zapewnił nas, że sytuacja jest już pod kontrolą, a szczegółowych informacji udzielają pracownicy Zakładu Gospodarki Komunalnej, którzy nadzorują pracę oczyszczalni.
Dostały nam się do instalacji ścieki surowe po większym obciążeniu, jak gdyby większym ładunku zanieczyszczeń. Jednego dnia podczas odprowadzania ścieków oczyszczonych prawdopodobnie osad, który jest w reaktorze biologicznym, i osad opada powoli na dno. Osad opada, a ścieki oczyszczone zostają u góry. I przypuszczamy, że osad poderwał się z dna i poszło to.
Sprawa została zgłoszona do ochrony środowiska, pobrane zostały także próbki od firm, które dostarczają ścieki do oczyszczalni. Pracownicy podejrzewają, kto może być odpowiedzialny za tę sytuację, jednak pewności nigdy nie będzie. Podobny problem był już w ubiegłym roku, dlatego władze gminy postanowiły zadbać o to, aby nigdy więcej się nie powtórzył.
Zostało przekazane zlecenie specjaliście z tej branży, który przyjedzie niedługo. Trochę to się odwleka. W każdym razie Urząd Gminy będzie się starał przeprowadzić jakąś inwestycję, która zapobieże w przyszłości takim sytuacjom. Żebyśmy mogli po prostu ilość ścieki, które dopłyną do oczyszczalni o zwiększonym ładunku, żeby można je jak gdyby z całego procesu technologicznego na kilka dni przetrzymać i troszeczkę dłużej to potrwa, ale doprowadzić je wtedy do stanu umożliwiającego odprowadzenie ich do rzeczki Chodeczki.
Zdaniem pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej ilość ścieków, która dostała się do jeziora, była tak mała, że nie miała negatywnego wpływu na jakość wody i nie była uciążliwa dla turystów. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.